Witam, w tym odcinku pokażę Ci jedną z lepszych metod na zdobywanie zhakowanych kluczy, abyś mógł otwierać tą skrzynię jak najwięcej i jeszcze naraz wbijać Global Event Gifty w naprawdę fajnych ilościach, bo przypominam, że Global Event Gifty zdobywasz teraz po prostu zdobywając te klucze, a Global Event Gifty są warte prawie 2 miliony gemów, a więc nie możesz sobie otwierać, a możesz sprzedawać też za fajną cenę. W skrócie, naprawdę fajny zarobek można z tego zrobić, ale żebyś trafiał tych kluczy, potrzebujesz do tego dobrego zestawu enchantów. W tym odcinku oprócz pokazania Ci tej metody otworzę zhakowaną skrzynkę 100 razy. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, bo oprócz tego odcinka będzie jeszcze kolejny odcinek, który wrzucę gdzieś w ciągu dnia, a wrzucę ten odcinek też dzisiaj dlatego, bo to jest inna metoda na zarabianie gemów, bardzo fajna, którą dzisiaj zobaczyłem, że faktycznie mega się sprawdza. A więc dobra, życzę miłego oglądania tego filmiku i spodziewajcie się, że później się jeszcze dzisiaj zobaczymy. Aby Ci pokazać w tym momencie, że metoda się spisuje, to tutaj o, wchodzę do klanu i patrz. Klanowicze mają 10, mają 100, niektórzy mają 200, niektórzy mają nawet 300, 400, 500, a jeden rekordzista ma już 600, ten o, gram, bo lubię 08, 600 ma już, ale ja mam 1140. Nie jest to największa ilość, bo jak sobie wejdziemy w top klanu oczywiście, to tutaj już wariaty mają 8000, 4000. Nie wiem, jaką metodę oni mają. Wiem, że mają na pewno ten drogi enchant, jaki jest w tej skrzyni. Ale według mnie ilość kluczy, jaką ja dostaję, jest też zadowalająca. Już mam ich 103, będzie z tego opening później w odcinku, a więc polecam obejrzeć do końca. A więc ja przejdę do samej metody. A więc jeszcze przed tym oczywiście musisz mieć max owoce, wszystkie, które masz tylko użyć, oraz te wszystkie tutaj zabawki, ale to raczej wiesz. Jeżeli jesteś już na arenie, w której grindujesz, upewnij się, że flaga, która tam jest, to jest Hasty Flag. Ona jest bardzo dobra, ona jest bardzo tania, sprawia, że twoje pety o wiele szybciej i lepiej sobie radzą z coinami, z tego co zobaczyłem. Włącz sobie lepsze potki. Najważniejsze jest, abyś użył najlepszej damage potion, jaką masz, bo to się najbardziej ci przyda teraz, dlatego ja sobie używam. Oprócz tego możesz sobie dać jakieś tam coiny, Treasure Hunter, diamenty i musi też być Speed Potion 3. Ale najważniejsze są to damage i speed. Diamenty i coiny opcjonalnie, bo możesz sobie zabrać coiny i diamenty w większych ilościach, jeżeli chcesz, ale nie musisz. A więc powiedziałem Ci już to. Kolejną rzeczą jest Ultimate. Najlepiej się sprawdzi Pet Surge, bo on też sprawia, że twoje pety są jeszcze szybsze, a łączę do tego Hasty Flag i jednak te enchanty, które Ci zaraz pokażę, to naprawdę te pety potrafią już robić fajny damage. Ale dobra, koniec gadania, teraz Ci pokażę najważniejszą rzecz, a więc enchanty. A więc tutaj wziąłem najpierw zestaw dla graczy, którzy nie mają odblokowanych tych dwóch miejsc, pay to win, a więc zestaw prezentuje się tak: 2 razy speed 5, aby twoje pety jak najszybciej biły te rzeczy, bo to jest najważniejsze w tej metodzie. Happy Pets, które poprawia również szybkość tego, jak pety atakują, co jest też niesamowicie ważne i to się jakby stakuje osobno i to się fajnie stakuje te trzy enchanty na raz, a są niesamowicie tanie, każdego stać na to, nawet jak gra w Pet Sima od godziny. Kolejny enchant to Explosive, też taniutki enchant, to kosztuje tylko 1000. Ten enchant jest OP, bo pety twoje niszcząc coiny, Mają sporą szansę na to, że jakby powstanie wybuch, który uszkodzi kilka coinów wokół, co sprawi, że naprawdę możesz robić niesamowity damage, choć musisz mieć też dobry zestaw petów, nie? To jest też ważne. Najlepiej jakiś dobry stat pet i reszta to ekskluzywy albo huge. Oprócz tego ja tutaj dałem Strong Pets 9. Jeżeli masz 99 masterkę na owoce, to tutaj Enchant Fruity, czyli ten pomarańczowy enchant, który ci poprawia owoce, nie? Dobra, teraz przejdę do lepszego zestawu enchantów, a więc tego. I tutaj ważna uwaga. Do tego zestawu enchantów dodałem Strong Pets 9, aby twoje pety były jeszcze mocniejsze i dodałem Super Lighting. Jeżeli masz Game Pass Autotap, który specjalnie kupiłem przed tym odcinkiem, bo zależy mi na tych zhakowanych kluczach, bo jednak fajnie by było trafić na przykład jakiś enchant, ten, który tam jest za te niesamowite po prostu gemy, albo huge nowego. Obie rzeczy są ważne, cenne, a jest szansa, że je trafisz. I oczywiście wbijam sobie global eventy w tym samym czasie. A jeżeli nie masz autotapa, Super Lighting możesz wywalić i na przykład zastąpić Fruity albo kolejnym Strong Pets 9. Jeżeli masz dziewiąte miejsce, to tak jak też powiedziałem, możesz dać tutaj Fruity albo Strong Pets 9. A jeżeli nie masz super magnetu, to możesz sobie wsadzić ten najlepszy magnet, jaki jest w grze oprócz tego, nie? A więc tak się prezentuje ten zestaw. Jeżeli masz 4 sloty, to w sumie bym usunął na twoim miejscu chyba Strong Pets 9, a jeżeli masz tylko 4 miejsca, to bym usunął Speeda jednego, żeby to tak wyglądało, nie? A więc dobra, to było na tyle z enchantów w sumie. Mam nadzieję, że dobrze Ci wytłumaczyłem, czemu taki zestaw powinien być. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzach. Ja odpowiem na wszystkie te pytania, jak tylko mogę. A ja sobie idę jeszcze w tym odcinku najpierw kupić bardzo dobrego statpeta, a potem otworzymy tą hacked skrzynkę 100 razy. Idziemy trading plażę. Moi drodzy, weszłem do trading plaży i ten enchant chodzi za bilion jeszcze. Chodził za 2 biliony w środku dnia, teraz za bilion. Pewnie to szybko spadnie, a więc jak najlepiej, jak najszybciej te klucze wbijać. Dlatego ten odcinek dzisiaj wrzucam. Jeszcze wrzucę inny o fajnej metodzie też nawiązującej do tego update'a, a więc dzisiaj będą dwa odcinki, czyli naprawdę dla mnie dużo pracy, ale mam nadzieję, że dla was wiele fajnego contentu. Teraz szukamy sobie tego peta, a więc najlepszym petem, który jest bardzo opłacalny, znaczy nie jest najlepszy, ale jest bardzo opłacalny, bo kosztuje tylko pół miliona gemów, a jest, tak jak mówię, bardzo dobry. A więc sego idziemy kupić, więcej na peta raczej wydawać nie będę. Dobra, więc moi drodzy, mamy tutaj gościa, który sprzedaje nawet poniżej rapu, a więc fajnie. <laughs> Nie mam gemów, na serio, na tym koncie, yeah. I już stać się nagle na pecika, a więc bierzemy sobie jednego. Kupiony i wracamy teraz. Jeżeli nie chcesz kupować peta, to jeszcze ci coś pokażę, bo widz mi pokazał metodę, zapomniałem o niej już, że jak masz 45 tych rainbow komputerów, nie, to tutaj Fuse Machine, tych o, nie, 45 podkreślam, tyle musi być. Jak sobie dasz ich 45, to ci wyjdzie jeden taki pet. A więc według mnie bardzo fajna rzecz, bo wychodzisz na plus, bo jeden pet jest taki warty 30 tysięcy, A te pety są warte łącznie tak w tych 45 może z 15 tysięcy gemów, coś takiego. A więc możesz sobie też w ten sposób trochę zarobić, nie? Ale ja wolę sobie kupić tego peta na szybko. Dobra, jesteśmy w grze. Tutaj jest moja drużyna obecna i już jest teraz o wiele polepszona. Dzięki temu hack szkieleton, mam nadzieję, że to wpłynie pozytywnie na ilość kluczy, jaką dostaję. Ale dobra, jeszcze wam oczywiście pokażę, jak teraz otwieram 100 kluczy. Mam nadzieję, że się trafi ten zielony enchant, nie? Bo to będzie piękna rzecz. Dobra, więc idę sobie otworzyć. Otworzę to autoklikerem, trochę tempo przyspieszę, bo jednak to, bo nie warto jest oglądać nawet to, co dostaję z tej skrzynki, bo jest loot tragiczny, tylko deska, huge i enchant są dobre. Dobra, więc tu jesteśmy już. Ja sobie ustawiam automatyczne otwieranie. Dobra, moi drodzy, koniec. No i <laughs> czekaj, jeszcze włączę sobie twarz. O, dobra, teraz jestem. No i co? No otworzyliśmy, nie? Huge'a nie ma oczywiście. No i enchantu też, kto by się spodziewał, nie ma. No ale co, no. Tak jak mówię, według mnie wciąż warto, bo wbijacie sobie klan batelkę dla swojego klanu i bardzo fajnie było, jakby członkowie mojego klanu też by farmili więcej. I dodatkowo, co też ważne, Global Event Gifty sobie wbijacie w dużych ilościach, a te gifty możecie potem sprzedać i taki zarobek możecie z tego zrobić. I jeszcze przypominam, że oczywiście jest szansa jakaś, że z tej skrzynki zhakowanej, mimo bardzo słabych szans na Huge i Enchant, jednak możecie to trafić, nie? No a jednak to by był fajny profit wciąż. Pewnie ten zhakowany enchant będzie wciąż drogi do końca update'u, ale na pewno nie bilion, tak spadnie do kilkuset milionów. Ale dobra, to będzie w sumie tyle w tym odcinku. Dzisiaj bez giveawaya. Dzisiaj zrobię tylko przegląd mailboxa, bo dzisiaj będzie kolejny filmik, ale co do giveawaya, to zamiast giveawaya w tym odcinku jest po prostu giveaway w odcinku wczorajszym, bo tam jest giveaway na 100 milionów gemów, że 10 osób wygrywa 10 milionów gemów i po prostu jeszcze daję szansę każdemu wziąć udział w tym giveawayu. A jest dobra, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że moja metoda Ci się przyda. Wszystkie pytania pisz w komentarzach, ja będę odpowiadać na nie wszystkie. Dzięki za oglądanie, a my sobie przejdziemy do mailboxa. A więc moi drodzy, sobie odbierzemy mailboxa i tak jak mówiłem, już do klanu nie przyjmujemy nikogo. Po prostu gifty każde, które proszą mnie o dodanie do klanu, zostaną odrzucone, aby było uczciwie i aby nikt nic nie stracił. A więc dobra, sobie zaczniemy otwierać. Mogę do klanu, <laughs> sorry, odrzucę. Aż do klanu, <laughs> sorry, odrzucę, mogę do klanu. Sorry, ale muszę odrzucić, odrzucę, odrzucę, odrzucę. Ej, dodasz do, no nie wiem. Mogę do klanu, sorry, już nie. Ej, no to ja z klanu Janos 1K 11, kiedy klan DC. Discord będzie za kilka dni, cały czas na nim pracuję, już postępy są spore dzisiaj, naprawdę mega wiele zrobiłem na nim. Dzięki za hack szkieletony. Mogę do klanu, sorry, nie możesz. Ej, teraz szybko sobie odrzucę w sumie te gifty.
Dobra, tutaj nie widzę, co jest w tej wiadomości, a więc sorry, muszę odrzucić. Dasz do klanu, sorry, nie mogę, a więc odrzucę. Ej, bo wiem skąd akurat cię dodałem, dzięki za Charmstone. To tulipy mogę doznać, sorry, nie dodaj do... Sorry, ale nie, nawet jak mi dasz huge'a, nie mogę tak zrobić po prostu. Uczciwie powiedziałem, że nikogo nie dodaję, a więc nawet jakbyś mi wysłał Titanica, nie, to nie dodaję. Więc sorry, ale odrzucę. Cześć Nidas, wysłałem ci tego gifta, jesteś bardzo fajnym youtuberem, pozdrawiam. Dzięki, Tiki, za miłe słowa, za dwie łopaty, dziękuję bardzo. Jeszcze jeden prezent wysłałem, byłbym coś lepszego, ale niestety mnie okradli. Kurczę, Tiki, to jak cię okradli, to nawet nie musimy wysłać giftu tak naprawdę, bo to no jesteś stratny, nie? Skoro cię okradli, a jeszcze mi wysłałeś gift. Mega doceniam, dziękuję bardzo, ale jak jesteś w takiej sytuacji, to w sumie nie musisz, nie? Niestety YouTube mi wysłał komentarz z nickiem Roblox nigdy nie wygnie, to dzisiaj już miał gemów. To wiem chyba, o kogo chodzi nawet, tak jak mówiłem ci, chyba ci napisałem nawet, że właśnie ja tego nie robię, tylko YouTube po prostu co? Będzie live. Sorry, ale live'ów nie będę robić, raczej nie planuję, tylko odcinki. Dasz do klanu jest aktywny, sorry, nie dodaję do klanu. Oddaj. Co? Spoko, podam ci. <laughs> No więc to odrzucę, bo chciałby do klanu. No i dobra, i to sobie przyjmę. A więc dzięki za wszystkie gifty. Tak jak mówię, do znajomych i do klanu nie dodaję, a więc jeżeli mi wysłać gifty, to tylko tak, aby właśnie mi wysłać gifta, abym ja sobie mógł odebrać na końcu odcinka, czyli taka forma wsparcia, nie? A więc dzięki za oglądanie tego filmiku, widzimy się w kolejnym filmiku jeszcze dzisiaj, a więc żegnam was.